Siemanko, witam was w filmie, w którym spróbujemy pobić rekord Polski w killach w Valorancie. Obecnie wynosi on 71 killi na rankedzie i my to pobijemy. Musicie oglądać cały film, bo ja mógłbym z tego filmu na spokojnie zrobić trzy osobne odcinki, ponieważ tyle rzeczy się działo różnych, w ogóle nie związanych nawet z tym tematem, że naprawdę, no mega dużo jest tu zwrotów akcji, oglądajcie całość. Ale zanim przejdziemy do filmu, mam dwa ogłoszenia. Pierwsze jest takie, że dzisiaj na moim Twitchu jest streamy od 17 i ogólnie streamy są na Twitchu prawie codziennie od 17. A drugie ogłoszenie jest takie, że jeśli masz jakieś skiny w CS2, które chciałbyś sprzedać, nie potrzebujesz ich, no to ja chętnie je od ciebie odkupię. W opisie masz mojego fanpage'a, na którym ja właśnie kupuję skiny. Bardzo szybko się dogadamy i już 5 minut po tym, jak napiszesz, możemy się dogadać i pieniądze będziesz miał na koncie. Bez przedłużania lecimy już do filmu i musisz oglądać do końca, gwarantuję, że będzie warto. Trzeba najpierw znaleźć do tego graczy. Siema.
Kurwa.
Siema, Faworek.
Siema. Kurwa.
Ej, Folwarr.
Ej, Folwarr, mam pytanie do ciebie. Dasz jakiś protip na sobie na Chamberze? Jak go serio? Folnar TV, Folnar, Fornal, kurwa. Znacie Fornala?
Siema.
Siema.
Ej, Folwarr to ten streamer, halo. Lol, co ty tu robisz?
Masz może Samir Irona?
Jest Iron, no nie, tam nie ma Irona, to już jest brąz.
Nie, dobra, idę szukać na swoim Discordzie, widzowie. Pyk. Siema. Nara.
Mam.
Nie wiem.
Ile ludzi, Jezu.
Ty masz Chris Horo Irona 1, tak?
Tak.
Dobra, to będziesz brał udział, to daję cię na kanał nagrywki.
Iron 2 jest git?
Iron 2 też jest git, no ale...
No to weź mnie zabierz.
Robisz
Folwarr, zabierzesz mnie?
Zabieram mi samych botów, serio.
Bo mam dwójkę.
Ja mam Irona 1.
No.
Ci mogę pomagać, ja umiem smokować, umiem.
Dobra, to też będziesz brał udział, bo przekonałeś mnie.
Irona trójkę, mam Irona trójkę. Może być?
Dobra, doktor, może być. Szmatek, wyślij mi login i hasło do konta na PW, dobra?
Spoko, już mam.
To jakby my nie mamy nic zabijać, tak?
Cypher byłby do informacji, dobry.
Tak, wy nie macie nic zabijać.
Ej, co jest?
Co tu są za ustawienia?
Co?
Jest broń w lewej ręce, celownik wielki i tak, my... Jaki tu jest sens, chłopie, dwa sensa. Ja od prawej do lewej myszką podkładki przeruszę, patrzcie ile obrotów. To się nie kończy. Nie, dobra, jak tak można grać? Startujemy. Piszcie w komentarzu, myślicie, że się uda czy nie uda.
Uda, na pewno.
I widzowie, zostawcie łapkę w górę, bo ten film naprawdę będziemy długo nagrywać. Ej, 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 kto zostawił łapkę w górę, ten jest kto? No, jaki jest?
Sigma.
Sigma!
Szef.
No.
Ej, to brzmi, jakby to było ustawione, a wy sami wszystko to samo powiedzieliście.
Ale to jest pierwsza rzecz, co przychodzi do głowy.
Sigma, no.
Folwarr, ja pozdrawiam twoją psychikę i twoją cierpliwość.
A dzięki bardzo, no już trochę czekamy na mecz. Mamy grę!
Wreszcie.
W końcu! 5 minut.
Icebox!
No, Icebox Sigma.
Czekajcie, nie bierzcie, ja biorę Reynę, ja biorę Reynę. Tak, dobra, kupcie mi Ghosta.
Dobra, ja sobie wezmę flasha jednego.
Dobra, posłuchajcie. Idziemy na mida, idziemy midem i wy idziecie pierwsi wszyscy i możecie ich ogólnie strzelać tam po nogach, co nie? Tylko żebyście tam nie zabili.
No dobra. Dobra.
Dobra, mam.
Dobrze. Ja obiłem bardzo
Chodźmy w tubę. Leży. Dobra, chodźcie na A. Cofnijmy i na A.
No nie. Dobra, robię chase'a. Dobrze? Robisz to?
Jest! Dobra!
Ej,
Mamy to, pierwsza runda! Dobra, lećcie mida znowu, możesz zestunować u góry od razu.
Nie mogę, nie walczę.
Leży. Krysko!
Jak coś to mogę.
Mida leży jeszcze.
44.
Chyba nie idą w nasze.
Też sobie to.
Nice! Chłopaki, mamy szansę naprawdę.
Widać, że kierujesz w gry, nie?
No.
A potem musimy to przegrywać, nie?
Tak, jak będzie właśnie już 12 dla nas, to będziemy musieli przegrywać, ale mam tu, widzę bardzo duże szanse na to.
Sowa ma killa, nie?
Dobra, Brim na górze też.
Nie! Na chillu, na chillu, na chillu. Jest dobrze, bo my i tak musimy rundkę poprzegrywać, wiecie.
Będzie.
Leży.
Czekaj, ja idę psem w niego.
Ostatnia, gdzie?
Plecy, plecy, masz plecy, masz plecy.
Jest! Dobrze, dobrze. Pięknie, chłopaki.
Robisz.
O nie. Dajesz.
No nie wiem.
Ajne.
Kajo.
O,
No, Nie?
Co jest? Ej, czemu?
a czemu nie defuje?
Lepiej od ciebie gra.
A nie,
Bo on robi ostatnią sekundę.
Internet.
Aha, aha.
Te kółeczko zniknie, to on zacznie plantować.
Folwarr, mam pytanie takie.
No.
Bo mi mówił jeden kolega.
Bawi się.
Ale on to źle robi. Debil, przecież on musi ten.
Dobra, zdąży.
A nie, dobrze.
Nawet jeżeli...
<laughs> Co jest z nim nie tak?
Sage jest na pewno na.
Pozdrawiam.
No nie!
O.
Ej, Rekord 49, dobrze.
Silver.
Silver?
No.
Masz silvera.
No bo 49 kili zrobiłem. Ale on tu przecież na placementach robił 5 kili, 4 kile. Jak to mi dało silvera? A wy jak dostaliście na minus coś?
Na publiczny spinguj.
Minus 30 dostałeś za ten mecz?
Tak.
Ja ci powiem, ja dostałem na
Co? Siema, potrzebuję konto z jakieś z Ironem, bo na tym koncie zagrałem mecz i dostałem silvera od razu, bo zrobiłem 49 kili.
Ale poczekaj, to ja ci wyślę hasło.
Czekaj, czekaj. A ty w meczu jesteś przecież! A nie, bo to jest jakiś.
Nie startówka. Nie, nie, Standard.
Ale dobra.
Dyky A387.
Dobra, startuj.
Klipsio? Też masz jakieś skinki fajne?
Coś tam jest właśnie, czekaj, co jest? No kostka fajna, Butterfly. No.
Jestem.
Ja nie wiem, on jakiś bogaty ten ziomuś. Zadymiarze, my czekamy już 10 minut na grę, no nie wiem.
No to mój rekord osobisty.
No 15 minut szuka. Dobra, ale ja nie mam lidera, więc nic nie zrobię. Dodaj Frankfurt, dodaj Frankfurt.
No,
Ale znajdzie, patrz. Minuta i znajduje.
No, ale to było.
Mówiłem, dobra! Ej, dobra! My się cieszymy ze znalezienia gry, jakbyśmy rekord świata pobili co najmniej.
Czemu ty 30 minut temu nie powiedziałeś, że już się zaczyna?
Lecimy, lecimy, dobra! Lotus, tutaj pobijemy rekord Polski!
Powiedział, dobra, dobierze nas za chwilę.
Ej, co jest?
<laughs> Ej, my bijemy rekord świata w takim razie. Hello? Nie. Oni mają po 150 pingów wszyscy. Ej, to nie są boty, poczekaj. Ale to są...
Boty 100%.
Ale w jakim sensie to są boty? To nie są od Riotu.
Bo patrz, to są 100% boty, bo tak szybko wczytało jeszcze.
Ale to nie są od Riotu, bo żadne boty od Riotu nie miałyby pingu. To może jest jakieś konto, które spada z rank czy coś, nie wiem.
No. Nie,
Level może wbijają sobie. Poczekajcie, poczekajcie chłopaki. Rekord świata to 162 kile, może uda nam się jego pobić.
Idziesz, wywalone.
Przegrać, nie?
Rekord świata robimy! Ale czekaj, jak my na nich wygramy, ej.
Strzelają.
Strzelają? A spróbujcie się o nich wywalić, ej. Ej, dobra. Panie Boże, dziękuję za tą okazję. To jest...
Mega mamy szczęście.
No. <laughs> Na prawdziwym rankedzie.
Hello!
Witam państwa!
Ej, ja mam pomysł, poczekajcie, bo my jesteśmy teraz po obrońcach.
Bracia mają depresję.
Na czas potem będziemy wygrywać. Czy oni będą wygrywać na czas po obrońcach, jak będą?
Dawaj już.
Zabijaj.
Ale nie, gdzie oni uciekli?
Tam gdzieś na C, na C.
A tamten na C, tamta na C gdzieś poleciała. Potem będę robił tak, że będę zabijał czterech i oni po obrońcach ten jeden będzie im rundę wygrywał. <laughs> Nie, nie lećcie do nich w ogóle nawet, nie lećcie, bo może was coś, nie wiem.
Dobra.
Ej, strzela! Dajcie się mu zabić, daj... Ej, co jest z nimi teraz?
Jakiś upośledzony ten bot.
Ej, dobra! Ja się ich boję! Niech wygrają tą rundę, dawaj, strzelaj no!
Dawaj.
<laughs> Ej, ale się przestraszyłem. Ale się przestraszyłem jak tak od pleców.
4K.
Ej, bo ja zabiłem tego, co strzelał! O nie. Proszę, bij mnie!
Strzela, sowa też strzela, bo on mnie zabił.
No błagam, dajesz!
A są debile.
No mordo!
Sowa!
To jest na pewno bot?
To jest chłop, co ma ustawione, pewnie, że bot mu chodzi tak, tyłu do przodu i się rusza, żeby nie miał łapka i po prostu ma...
Żeby nie wyrzuciło.
Nie!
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 Nie! Nie!
Ale ja teraz dostanę, będzie nam dobierać lepszych graczy, bo ja zrobiłem 22 kile i wygraliśmy to od razu.
Pozdrawiam serdecznie.
Ja nie mogę. I teraz znowu czekamy na grę tydzień.
Dobra, ja robię pompki, ja robię pompki.
Znaleziono grę, nie no.
Tak?
Tak, tak.
Folwarr, widziałeś, jak ja robię pompki?
Nie, nie widziałem jak robisz pompki, pochłonął mnie TikTok.
Nie no weź chłopie. Czekaj chwilę, muszę słuchawki sobie założyć. Widzisz mnie?
Weź ten, No.
Anomalii! Polski anomalii. Pompki robi.
Tequila.
No ale wybierzcie postać, a dajesz.
Raz, dwa, 5, 9, 10, jeszcze 700 dajesz, 13. A już takie dupą po ziemi.
O, gra.
Dobra, słuchajcie, robimy teraz rekord. Nie!
O, nie powiesz, że czegoś zapomniałeś, nie.
Nie, zobaczcie, kto jest w enemy!
Nie,
Ej, znowu są te boty.
No, ej dobra, ale to naprawdę jest przykre. W Valorancie nie możesz znaleźć gry, bo ci dobiera jakieś boty cały czas.
Ja stary pana w rankedzie.
<laughs>
Pana.
Współgracz otrzymuje wyciszenie na cały mecz.
Nie.
Nie, jednak nie.
Ta. Albo one muszą...
Nie wal w nich.
Plantujcie po prostu.
No ale to bez sensu, no.
Myślę, nie chcę! No to od razu dodaję, jeżeli ktoś będzie miał dodge'a. Dlatego wiem, że...
Chłopaki, dajwać ghosta. Myślicie, że się uda za tym razem? No ja mam dwa mecze placementowe wygrane mamy, pamiętajcie teraz, nie? I robiłem tam bardzo dużo killi, więc może to dobiera jakieś platyny.
Drillowcy z Londynu będą grali na nas. Sam.
No, są.
Ale ktoś zabił, no.
88.
To i na lewo, na lewo.
No kurczę, dobra, szkoda, że zabiłeś, ale no.
Trzeba raz strzelać.
Ej, akumulator przegrzany, pozwól mu ostygnąć, ale mam minę na tej kamerce.
W tym momencie to mnie chyba...
Nie, ale bez sensu, szczerze mówiąc, my to powinniśmy poddać, bo ich jest czterech, my tego nie zrobimy w tyle osób, w sensie jakich jest czterech. No poddajmy się, bo to my tego nie zrobimy, no nie ma opcji, że jakich jest czterech to zrobimy.
Czy jak?
To.
Ale szybko!
Prędem.
Dobra, mordo.
I teraz tak w enemy, ABA 30 wszyscy są.
Tak. Dosłownie.
Ale są prawdziwi przeciwnicy przynajmniej.
Śpiewa piosenkę prętem po jajach.
Stary, co tu są za ustawienia znowu? Czemu każdy gra na broni w lewej ręce? Dobra.
No ja się...
Nie ma ich, sakowali się na A.
Jupi.
Jeden leży.
Plecy, plecy, plecy. Dostał dużo. Nie bij, nie bij już, nie bijcie już tego. Nie bijcie już tego Feniksa, bo on zginie zaraz.
Co on robi?
Chill już.
Gdzie ten omen?
A, to są boty.
Boty.
To są boty.
Ale to są boty.
Nie, ale oni są po prostu słabi.
Ale to ja nie rozumiem.
<laughs>
Nie wiem, czy można być aż tak słabym. Wow!
Nie bij.
Dobra, nieważne. No generalnie to trzy osoby te, które zabiłem, to stały w miejscu.
Dziadka mi walnęła dwa heady pod rząd.
Za to, że my tutaj już 3 godziny prawie lecimy, to musisz coś dropnąć mi też. Halo.
Ale szybko.
Dobra, oni...
O, dawaj go.
Ale jak oni się poddadzą, to ja nie wiem. Oficjalnie nie da się grać na Irony, tak szczerze. Bo tam to my dzisiaj na 5 meczy, które graliśmy, to chyba 3 były takie.
No.
Tak. I zawsze tam jeden przebiega tak bokiem.
Jezu, kocham te bociki.
O.
No i patrz, oni zaraz się poddadzą też. Ej, dlaczego mamy same boty?
Nie, no błagam, nie poddawajcie się, chłopaki, walczycie.
Kto ma jakieś konto niepełnosprytne? Kto ma jakieś konto niepełnosprytne?
Jeszcze wygra...
<laughs> To ma jaki...
Jeszcze... No nie!
Mega gra Valorant, polecam, serio!
Nie, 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 nie.
Plus 37, ja zaraz znowu będę grał na jak...
Plus 20.
Startuj, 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 startuj.
Plus 18. Co tam oglądasz, turniej?
O, ma... <laughs> To nie są boty, robimy to, rekord
Daj mi spajka, bo ja mam Wingmana.
Czekaj, napiszmy im wszystkim.
Polski 72 kile. Lecicie na B pierwsi, dawać chłopaki. Dawać, jazda, jedźcie, nie zatrzymujcie się, nie zatrzymujcie się.
Nie, to jest obok.
Ludzie, dobra.
Jazda, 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 halo.
Nie!
No co ty robisz?
Lecicie, lecicie.
Ale to... Po co w niego strzelasz?
Bo chciałem na głowę.
Jakiego mi heada dała.
Nice. Nie wywal się tylko.
U góry neon.
Nice! Lecisz. Nice, brawo!
Nice. Ta, lecicie, nie zatrzymujcie się. No i elegancko tak ma być i teraz są w strachu.
Mam są tutaj, są tutaj.
Został.
No i na A, na A, na A.
No, lećmy.
Czekajcie, czekajcie. Jazda.
O kurde.
Armia pułkowników!
Czekajcie.
Nice, leci.
Nie!
Dobrze, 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 dobrze. Zrobimy 4 kile, jedną rundę wygrali. No i tak, wiecie.
Ale ba! A no dobra.
I tak muszę być dogrywki. Jest dobrze, jest dobrze. Nie, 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 tutaj jest dobrze, jest dobrze. No tutaj tak chcemy dogrywki, więc takie rundy to git. Ja bym teraz tak troszkę wolniej, ale pod B na shifcie byście podchodzili, dobra? No nie.
No.
Dobra, plan jest taki, gramy wolno, żeby tak sobie, wiesz, zdobyć jeden kill, drugi kill, poczekać,
No.
Czyli nie raszujemy.
poczekać, tak. Tak, tak, zdobywajcie informacje, gdzie kto jest, możecie się pokazywać na mapie,
No. No dobra.
Dobra, idę na B.
tylko nie gincie, bylebyście nie zginęli.
Nie wiem, nie mogę w nich wycelować. Dostał minus 66 Sowa, Neon minus 12.
Idą na idą na.
Cicho.
No nie, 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 nie. Oni widzą, skąd smoka rzucasz.
Przepraszam.
Dobra, co, wrócimy?
No, w markecie jest Neon.
Będę na plecy iść, uwaga.
Dobra, dostał.
Dobra.
52. Cypher dostał 52.
Masz go.
Dobra.
Nice.
Dobrze. No, Folwarr Teama.
Tą rundę musieliśmy wygrać, wygraliśmy. Na razie ogólnie dobrze się zapowiada, tylko że musimy wygrywać tę rundę teraz.
Pismo.
Posłuchajcie, posłuchajcie uważnie. Przede wszystkim uważajcie na B, bo on pewnie będzie często skanował tam.
No.
Chodźcie teraz pod A ze mną, ale jeden niech zostanie pod B i tam porzucę jakieś rzeczy.
To ja zostanę.
Omen, zostań pod B. Jak ci powiem, to zaczniesz dawać smoki, możesz tupać, flashować.
Spajka daj, spajka daj.
Dobra, dobra.
Spajka.
Jak coś, to oni tu idą.
Rób hałas na B, rób dużo hałasu na B. O nie!
Nie żyję.
Dobra, masz ulta, to ultuj tu.
O dobra, złapał
Lecimy.
Cypher dostał ultem.
snajpera.
Cypher jest na midzie i dostał ultem.
Tak. No chyba tak.
No to zam...
Logicznie. Wika, graj ze zwykłych pistoletów, okej?
A ja patrzę maina.
Bo poszło eko, poszło eko.
Sejwuję.
Dobra.
A nie.
Nie.
Heaven, ale debil.
Dobrze.
Ale prawie go nie trafiłem, więc nieważne.
Motywacja.
Graj.
Jest tam, tam, tam.
S, A, S, A, S, A, S, A.
Graj.
Za.
O, w dupę.
No ten jest.
Bez dobrze? Jest. Masz go. Plecy.
142 dostał! Piszę asysta przy
Trzy zabił, trzy.
No.
Dobra.
jednym, bo zabił jednego
Bo ty zrobiłeś
Ale dobra, spokojnie.
chyba przed chwilą.
6 killa.
Czemu piszę, że mam asystę, skoro ona nie żyje?
Chciał strzał, ale teraz już nic.
W sensie i nikt jej nie zabił u nas.
Mało lat w dupę.
No ten jest.
Dobra, lećcie mida, lećcie mida.
Mało lat i au.
No, lećcie mida.
A. Reyna! A.
Sobo!
Bo to jest najgorszy.
O!
Bo to ma tu.
Jezu! Nie!
Nie no.
Nie, dobra.
Dobrze, dobrze jest. Dobrze. Połóż tam tego wandalami.
Kurde, jakiś szyb.
Dobra, dzięki.
A, wiem, o co chodzi.
Ja go wywalę.
Odłóż, odłóż,
Oddaj.
Nie, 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 nie!
nie! Nie, to jest Folwarra, on będzie tego używał.
Okej. Shift, shift. Ej, nic nie rób, nic nie rób.
Mid są.
Podać ci wandala? Dostała 12 brzuch dostała.
Wywaliłem się.
Ona ma 0.
Możesz ją zabić jak coś.
Nie wyszło. Minus 50.
Nice, dobra. Mamy to, chłopaki.
Jak ty kierujesz?
Znowu ten, operatora potrzebujesz?
Zrobimy tak, no, zrobimy sobie coś może z
To
Mnie stać, mnie stać.
operatora i...
już kupiłem, już kupiłem dla ciebie.
Dobra, dobra, dobra. Dobra.
Dobrze.
Nie no.
Nie, co ty robisz?
No co ty robisz?
Chciałem obić, nie wiedziałem, że ma tak mało.
Ale Maria... Ale posłuchajcie, musicie używać mózgu. Jak jest sytuacja 5 na 2, to nie musicie ich obijać.
No.
No już bym miał...
Jestem Sigma.
Nie, 6 killi bym miał więcej. No nie no, za dużo zabijacie, za dużo zabijacie.
Weronika Sowa, no.
Dobra, operator daj się na chwilę.
Można raz, nie?
A, ty, w ogóle to jest ostatnia runda, to wam kupuję wandale, jakbym się wywalił czy coś.
A już wrzucam.
Ja mam ulta, to się tepnę, nie wiem, tak na ich spawna, ale tak. Tam jest pijana, neon. Ten ma ult. No.
Chłopaki, teraz się zaczynają schody, bo teraz to oni przychodzą do nas, jak zająą sajtę, to może być problem, ale jak będzie dużo dogrywek, to jest. Dobra, Kajo, zobacz, czy to będzie A. Ja pójdę sobie shorta, po prostu dajcie info, gdzie będzie i cofajcie do tyłu na maksa.
Ja to będę. No ja będę na.
To jest B.
Dobra.
Dobra, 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 lecimy B.
Ja też mam teraz miśka. To jest fajne. Dobra, dostał w ramię.
Wstajcie w mainie.
Ile ich tu?
Przeżyj.
Możecie wygrać.
Wygrajcie.
Nie, moment, dobra.
Nie. Dobra.
Aha, potem jeszcze tego go.
Nice.
Dobra, dawaj.
Dawaj, dawaj, dawaj.
No leć! Spike.
Nice!
Dobrze.
Pięknie, ale ważna runda, bo to jest pistoletówka i teraz nie będą mieć ekwipunku.
Zrobiłaś.
Bardzo ważna runda, pięknie.
Dobra, defuj.
O to chodzi, o to chodzi. Dobra, dobra, dobra. Ej.
No i dobrze, Sigma.
Nice!
Wika.
Dobra,
Bo teraz byśmy nie mieli pieniędzy, a oni ze spektrami biegali, a tak to my mamy pieniądze i oni teraz nie mają.
Dobra.
Eza, haha.
A mi się wydaje, że ta będzie.
Ale to jest B.
A. W sensie B.
Trzymam ich, trzymam ich. Da, ja strzeliłem sowę.
No i dobra.
Idę im na plecy, chillujcie, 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 nie
Dwóch w mainie, dwóch w mainie.
A sowa 22.
gincie.
Dwóch masz tutaj w mainie.
Mamy czas, mamy czas.
Dobra, minus 26 do Sanionka.
Został jeden gracz.
Robisz to, robisz to.
Zostało.
Dobra.
Nie mam czasu.
Było potrzebne.
Nie!
Musiałeś.
Jezus! Ale 4 kile zrobiłem, więc jest dobrze. 5 kili zrobiłem, więc jest dobrze.
No. 5. Ace'a zrobiłeś.
5, 5.
Tak, tak, no ale musimy doprowadzić do tego dogrywek, nie?
No.
Do dogrywek, nie?
Dobra.
W pewnym momencie możemy zrobić tak, że my zaczniemy wszyscy grać po prostu, nie?
Ten.
Dobra, zróbmy tak teraz, tylko na pistoletach.
Można by było.
Po prostu grajcie wszyscy normalnie. Idą A, idą A.
To jest A.
A.
Dobra, minus 65 dostał 3.
Strzelaj go.
Oj,
Nie,
no nie, dawaj!
nie no, ale chłopaki, jak mówię, że możecie strzelać, to nie chowajcie się po sajcie, tylko lecimy w nich strzelamy. Tak, wszyscy możemy grać, normalnie grajcie.
Potem, okej? Ale tak obijajcie najlepiej, co nie?
O, zepsuło.
No.
O,
No wy ich tam musicie porobić, dawać.
Dobra, fleszuję!
trochę niepotrzebnie sobie kupiłem ten domek.
Zostań, to ja myślę, że będą cofać. Uważaj, nie gin tylko.
Nie, wszedła neonka.
Tak.
Idą chyba na site.
No dobra, walić.
Nic nie zrobiła. Pewno tutaj jakiś.
Chyba nie jest.
U góry. Przepraszam.
A możemy zabijać?
No, przecież...
To sowa ten śmieć.
Nice.
Dobrze!
Nice.
Pięknie, chłopaki.
Brawo. Dobra, robi! Leć się na pewno.
Poczekajcie na razie, poczekaj, nie zabijaj już.
Da, już, to już...
Halo!
Zabij.
No nie zabijajcie.
Dobra, nice. Dobra, możemy wyrównać, tak, możemy wyrównać, no.
Normalnie czy na klasiku?
Chyba.
U mnie jest jedna osoba.
B, B, B.
Nie, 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 są u mnie.
Wszyscy, wszyscy.
Trafiłem w nich.
Czekaj, Nice.
Dobra.
O, trzymajcie, piekujcie tego z nami.
Dziękuję ci, Omen.
Nie bijcie ich, nie bijcie ich, nie bijcie ich.
Piekujcie nami.
Bo także niby jestem. Dobra.
Zostawcie ją.
Nice. Chłopaki, lecimy!
Ty już masz 7 killi, Sage.
Jeszcze trochę!
Ej, lecimy.
Tak, robimy to.
Ej,
Drużyno! No tak, no jak wygramy i zrobimy, to tak. No cena za drogi, no.
No, trochę jest drogi. A 5 dych to nie jest w sumie tak.
Będę płakał za nim dniami i nocami.
No super, tam.
A ile on kosztuje u ciebie? Ile?
U mnie jedyny skin, który bym chciał z moich...
Stówę to jest.
No.
5 złotych.
Teraz...
A no dobra.
Chłopaki, Kajo na sajta, a nie uciekasz.
Ale
Na B.
No to chyba B.
Ale to jest B.
nie bo ja ziemi.
A.
Kolej?
Bo mnie nie wykryło, bo oni czekali, bo wiedzieli, że ja Tisiego rzucę.
Aha, aha.
No dobra.
Main. Dobra.
Dobrze!
Tutaj, tutaj, tutaj jest. 40 dostała.
Plecy, dobra, robisz to.
Co?
Co to było?
Napuść mu nice cheats.
Chłopaki, wygrywamy to, wygrywamy to. W sensie możecie normalnie strzelać i bić.
Musimy się skupić. Ale proszę, zrób te 71 killi.
12 13 killi jeszcze muszę zrobić, żeby ten, no.
Dobra?
A to nie na luzie, jeżeli będą dogrywki, to na luzie.
Zrobisz to?
No, by.
W końcu nie ma botów i w końcu jest dobra drużyna.
Po prostu wygrajcie tą rundę za wszelką cenę, dobra? Dajcie z siebie 100%.
Dobra, dobra.
Ja idę z tobą na B, Gecko.
Tam tutaj.
Ale się po... No, po co się...
Od razu dawaj Dizego, Gecko.
Morda!
<laughs> Morda mi powiedział.
Ale się pocą.
Na B.
Dobra, nie ma.
Besą, besą, besą.
O dobra.
Rotują.
Tak mi się tylko na
Chyba cofają, ale nie jestem pewien.
Stańcie.
Nie, nie cofają, nie cofają, nie cofają. Daj są na B.
No, dostanę tym. Zrotowali.
Nice. Dobra.
Dostali są.
Nice, dobra, chłopaki.
Nice.
Dobra.
Lecimy z tematem.
62 kile!
Dobra, ale tą rundę teraz musicie na 100% się skupić, bo to jest najważniejsze.
Brawo! Brawo, brawo, brawo.
Jak tą wygramy, to już chillera, to następną i tak musimy przegrać, co nie?
Dobra. No, proszę, przegrajcie.
Więc tą rundę musimy wygrać. W sensie, jak przegramy, to też chillera, no bo wiecie, mamy jeszcze jedną próbę, ale serio, uważajcie, Gecko, nie pikuj B, nie pikuj B, cofnij na maksa, chodź w ogóle nie graj tego B, chodźcie wszyscy A, mi się wydaje, że to będzie A teraz.
Nie strzelajcie po prostu w tamtej. Dobra.
I rozstawmy się, dajcie mi boosta tutaj, albo nie, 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 ustaw się jeden tutaj, Kajo, daj tego noża i ty cofaj od razu.
Chociaż zostaw. Dobra.
Chodźcie w sajta gdzieś.
Dobra, to z B.
Poszli B.
B.
Dobra, dobra, no to odbijamy w pięciu i elegancko.
No.
Dawaj, Kajo, z nami.
Już musiałem coś zrobić.
Ja ich mogę populsować tam postraszyć.
Ej, dawajcie tak jak cały czas, że...
Razem, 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 razem.
Naprawdę.
Chyba już są w sajcie.
Nie no?
Chyba już w sajcie.
Jezus Maria!
O nie!
Się zestrałem!
Nice.
Są tu.
Stoisz Judge'em i grajcie z Cypherem na blisko.
Ja mogę zblindować, wsuń się troszkę. Dobra, blinduję.
Mi się wydaje, że cofną, mi się wydaje, że cofną.
Patrzcie market, bo może być w sumie.
Może tak być.
Cypher ma Judge'a, więc uwaga. Znaczy miał.
Dobra, jest tu Reyna. Reyna jest.
Dobra, chowaj się.
Reyna.
Plecy robi to.
Ja robię plecy.
Oni tu są.
Dobra.
Dobra.
Ma swojego.
Spajka mam. Dobra, ja cofam, ja idę do ciebie.
Proszę.
Rozwalić go czy nie?
Możesz go bić, możesz go bić, tak, tak.
Tak, tak.
No to on tu jest.
On cofa po spajka, bo spajka ma tam wyrzuconego.
W rogu. Bo tu jest.
Do lewej?
Nie wiem, nie jestem pewien. Może tu.
Chowaj się na tyle sajtu tam, dobra?
Dobra.
Tam się chowaj.
Ale mi serducho bije.
Na spokojnie. Jest nas dwóch.
Znowu. No, wziął spajka.
Cypher jest jeden, a Folwarr.
Nice!
Lecimy!
Dobra, przegrywamy, przegrywamy.
Oh.
66 kili. To
Tak,
Weźcie,
teraz robimy.
teraz przegrywamy, tylko patrzcie, ja sobie mogę zrobić na przykład 4 kile, co nie?
grajcie.
Okej, umówmy się tak, nie zabijacie nikogo, dobra?
No tak. Nie, nie.
Nikogo, nawet nie strzelajcie w ogóle, żeby na...
Klasiki, klasiki.
Albo on inaczej, wy możecie sobie polecić teraz, co nie? Lećcie, lećcie po prostu na fragi i wy zostawcie jednego max, w sensie...
Albo nie, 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 weźcie to zrób.
Obijcie ich, starajcie się, słuchajcie, starajcie się ich nie zabijać, po prostu się wywalcie. Ja z exit fragów zrobię jakieś tam może, co?
No dobra, no. To ja im jednego hita stówki.
Dobra.
Za to, co robi dla
Możecie raszować.
O, Odyny!
content.
O, Arasy grają.
O nie, dobra, no dobra.
Resy No nie, dobra.
No dobra, no wywalcie się po prostu, szkoda, moja wina, ja zepsułem.
Dobra. Ale no wywalamy się.
Nie, ale zepsułem.
Wywalamy się za zero.
Wywalić się?
Sorry, sorry, moja wina. Bo za bardzo się
Okej.
No.
pośpieszyłem, no mogłem tam sobie zrobić jakieś kile, byłoby
Nie, spokojnie, spokojnie.
Ale dobra.
na easy. No tak, w sensie, no szkoda, że killi nie zrobiłem, bo by było prościej, już w tej rundzie można by było.
Teraz lepiej nawet.
Teraz robisz ace'a? Robisz ace'a?
Jak zrobię ace'a, to już mamy wyrównany i potem tylko jednego killa, ale to jest teraz najgorszy moment, taki najbardziej stresujący, wiesz, o co chodzi.
No.
Ej, dawaj.
No
<laughs>
Nie.
spróbujemy pobić, ale gramy dogrywek tyle, ile się da, pamiętajcie, nie dawajcie remis, bo jak
Ale teraz...
Dokładnie.
dacie remis, to ja nie wiem, co wam robię. Dobra, wylećcie na
Co, to ja idę do...
Folwarr was znajdzie.
mida wszyscy. Patrz mida i możesz zabić, jak będą. Dobra.
Oj.
Jestem.
Low jest mega.
Cofam.
Low, dawaj go.
Jest mega, mega low, mega low.
Lećcie go, lećcie go.
Weź.
Ej, będzie nas od mida brać. Wrócimy?
Ej, mega low miał być, halo!
Hej!
52 mu dałem, no.
Musimy.
No jak, no bylebyśmy wygrali tą rundę.
Wygrać!
Są wszyscy! O Jezus!
Uwaga, uwaga.
Wszyscy ode mnie, proszę.
Nie.
Dobrze.
Ona ma 12 HP.
Gdzie ona była?
I Odyna.
Też w mainie? Nie leć, nie leć! Gdzie ona była?
Ona też z nimi pikowała. Ona też z nimi pikowała. Ona ma 12 HP, bo ja zadałem dużo.
Jezus.
To jest bardziej na B.
Pięknie, Sage, patrz mi Heaven, tu nade mną i jest idealnie. Pięknie, pięknie.
O, ja się zastanawiam, za to przegraliśmy.
Kiri, masz fajny wynik.
Nice.
Nice! Chłopaki, dwa kile, dwa kile!
No jest 2, 4.
Jeden kill!
No możesz ją zostawić.
Jeden kill! Może wygrajcie, wygrajcie to, wygrajcie to.
Wygraj to, wygraj to.
O ja... Dajesz go, jedziesz go, masz go!
Dobrze, dobrze.
Nice! Pięknie! Proszę państwa!
Folwarr. Wiesz, ile byliśmy? Wiesz, ile tu byliśmy?
Ile?
3,5 godziny.
No ja mam 4 godziny nagrania, 3 godziny 50 coś minut nagrania.
Też? Tak.
Daj, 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 no, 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 no.
Ej, ej, Folwarr, ej.
Gdzie ty jesteś z tym operatorem? Chodź za mną nawet z tym operatorem, bo mi się wydaje, że pójdą B.
O, tutaj. Dobra.
I ja się wceluję, dobra? No dobra, weź mi Wandala na A, weź mi Wandala na A.
Nie.
Nie mają jak wejść. O, weszli.
Rekord Polski!
Jest! Jest!
Dobrze!
Mamy to!
Udało ci się!
Mamy rekord Polski! To poczekaj, nie wygrywajcie, nie wygrywajcie! Jeszcze zrobimy więcej, jeszcze zrobimy więcej.
A dobra, dobra.
Dobra.
Dobra, dobra, dobra.
Przegrajcie tą rundę, przegrajcie tą rundę.
Nie!
A przegrywamy? Czy się
Ta, idźcie się wywalić, idźcie się wywalić, no zrobimy jeszcze więcej rekord.
A to jednego wywal, to tylko coś zabij. Chodź tu.
Dwóch, dwóch.
No nie, dobra.
Dobra, jest dobrze, gin, gin, gin.
Ej, dobra! Mamy rekord!
Nice, jest rekord o 2 kile pobity.
Mamy 70.
Po prostu.
Pięknie, 74.
Ale tu też nie ma tu nikogo.
A nie ma jak, nie ma jak.
Aj, nice try, nice try.
Aj.
Dobra, jest git, jest git.
Ej, dobra.
Mamy rekord Polski i teraz ustanawiam po prostu, wiesz, na nowo go.
Mamy rekord.
Ja nie widzę B.
Chyba, nie, nie, to za, chyba.
Dobra, jeden leży.
To jest
O nie! Dobra, musicie wygrać, dawać.
Dobra, wchodzimy, wchodzimy. Zrezuj!
Nie.
O, daj, ugrasz, ugrasz, ugrasz.
Ugrasz sobie. Robisz to.
Pierwszy. Oj.
Nice!
Dobra, no mamy rekord Polski.
75 kili.